Cześć, z tej strony Michał, a dzisiaj składamy komputer dla mojego przyjaciela. Zapraszam. W tym odcinku pokażę krótkie fragmenty, które udało mi się przechwycić podczas samego składania. Z góry przepraszam za jakość samego filmu, był on nagrywany w bardzo trudnych warunkach. Temperatura panująca w pomieszczeniu, zmęczenie i ciągła aktywność w składaniu komputera troszkę uniemożliwiła mi ciągłe nagrywanie fajnych momentów. Dodatkowo chciałbym przeprosić za brak odcinków w ostatnim czasie. Było to spowodowane projektami w szkole, sprawami bieżącymi oraz aktualną pracą. Na ten moment postaram się wstawiać odcinki częściej. W opisie filmiku macie całą specyfikację komputera, który składaliśmy w powyższym materiale. A teraz życzę miłego oglądania.
No dawaj!
Cześć, z tej strony Michał, a dzisiaj...